Las do domu niesiesz? Idę tam do chłopaków, oni podobnież mają coś, takie narzędzie, gdzie las pada. Syniu, a co wy za jakieś kloce niesiecie? Na ognisko? No idę, tam gdzieś podobnież drwale pracują, tak?
Tak. No, super piłą.
Dobra, idę. No, zieleniny nie tnij. Eee, to grubsze widzę cieli.
Cezar e, profesjonalista już jest, tak.
No widzę, że chwycił byka za rogi, tak.
Na, na Kauchas e,
No. Chciałem utrwalić, jak on pracuje tu. Tam grubsze kawałki ciął, ale tu to już przygotowania trwają na ognisko. No, rozpoczynamy szkolenie. Jeszcze nie wiem, jaki temat ma być, czy po podatkach, czy o ulgach. Ja myślę, że o ulgach teraz będzie. Tu dzieciarnia nosi drzewo na ognisko, tam piła pracuje, słychać pewnie. Dziewczyny przygotowują dokumenty.
Ja pamiętam, jak żeś nagrywała kul.
To co, załączniki do tego szkolenia już przygotowane, szanowne panie?
Nie oglądałaś Kuligu?
Zeszyty zaraz wyciągamy.
Dobrze, ja tu, ja tu już zapowiedziałem szkolenie, tylko nie wiedziałem na jaki temat, czy na temat podatków, czy na temat,
Dwa tysiące.
czy na temat ulgi. Ja proponuję, żebyśmy...
Nowy podatek.
Ja, ja proponuję...
Przeleć, żebyśmy pamiętali, co jedliśmy.
Tak, tak. Robię to póki widno. Ja myślę, że zaczniemy od ulg może lepiej. Póki jeszcze są w tym roku.
Nie chciała już. Nie, zaczniemy od podatku.
To znaczy nie, można oglądać, bo jak y, miałam kamerę, dopóki byłam w stanie ją trzymać.
Od podatków? Nie.
Potem jak już nie było, no
Ja proponuję od ulg, żebyśmy zaczęli, jakie nam jeszcze przysługują.
Ale wiesz, jaki mamy podatek fajny nowy?
Tak.
oglądam, oglądam, oglądam.
No ale to później kierownicy oddamy głos, coś ta rybka widzę tutaj ości wystawia.
Obraz.
Jacek robił, jest rewelacja.
Ciemny a o podatkach później.
No, dobrze, zaraz spróbujemy. To jasne, najpierw ulgi.
Właśnie już o
Przekielka też na szkoleniu jest. To jeszcze raz na poważnie, czy naprawdę to szkolimy się dzisiaj? Jutro i pojutrze?
Tak. Szkolenie.
Jutro i pojutrze naprawdę się szkolimy?
Wziąłeś tablicę?
Jurek?
Mendelejewa?
Żynia.
Materiały pomocnicze tam w formie drzewa na ognisko już są.
Flaszkę.
Tu widzę, tu widzę par, pa, para, paragrafy są, czterdzieści procent widzę paragraf.
Grażyna? Dajcie jej spokój, bo ona już w tym tygodniu.
Odwróć Mirka, bo to jest czterdzieści pięć, nikt mnie nie obraża.
Dobra.
No właśnie.
Zróbmy czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć? A, to, to będzie, to od tego zaczniemy, od czterdziestu pięciu. Jest, jak tam? Ogień się już pali?
Chipsy, nie!
Chipsy? Dobra. Cześć, Kasiu. Już ogień.
Cześć, jestem Mateusz.
No witam cię, witam. Ogień się zaczyna palić, Jurek tam resztę. Palić, Jurek tam resztę. Drew. Uj, jego ledwie widać.
Szybszy podpal. Mogę zobaczyć?
Przygotowuję. No możesz, no. Na czarno-biało tu na razie, a później w kolorze jest. No, zobaczymy, co ci nasi kursanci tam czynią. Pierwsze, pierwsze jeszcze ujęcia, póki jako tako trzymam w ręce kamerę. Czyli co? Dzisiaj na razie przedbiegi są, tak? Dobra, to kończę na tych przedbiegach.
Też będzie padał.
To słowo. Nie na jedzenie i Nie, no tak nie
Del vino, del vino.
Del vino.
Del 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 vino to jest dobre.
Tak.
Dyryguj, żeby było wiadomo kiedy.
<laughs> Włoskie bel canto. <laughs>
Nie przeszkadzaj.
Drzewa wonią tataraku, mówiłeś do mnie, daleki obcy, że przeminęło chyba nasze lato.
Nie znam tej piosenki niestety.
Lato pachnące miętą, lato koloru malin, lato zielonych lat.
Cała ziemia, kiedy tańczy, tańczy cały świat. My cyganie wszyscy razem, a śpiewamy sobie tak. Ore, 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 ore,
Hajda trojka na ziemia.
My cyganie wszyscy razem zaśpiewamy sobie tak.
Nóżki o tu na pniaczki, nóżki na pniaczki.
Młodzieży. Wszyscy wstali, zdrowi, cali. Trubadur się stroi. Tak, leżakujemy. Jurek, jak tam było wczoraj i dzisiaj?
Myśmy tylko raz przeszli przez ten płot, a potem już...
Kończymy na tych wodach.
Idziemy nad jezioro.
Nic ci nie świeci, kolego. Nie strasz ludzi.
Ja myślę, że tych dwóch to idzie na końcu, to będą dzisiaj.
Idziemy.
Jest dwóch na końcu?
Może psa kameruj.
A, Łukasz, tam dwóch na końcu idzie, zobacz.
Tam.
No oni jak, jak wisielcy idą.
I my się coś mijamy.
Nad Piasecznem powitały nas dwa łabędzie piękne, białe. Pogoda jak w lipcu. Nasza grupa szkoleniowa tam gdzieś się instaluje. Zeszyty w ręku, kajety. Zastanawiają się, czy od ulg, czy od podatków. No zaraz przeprowadzimy wywiad z nimi. No, stroją aparaturę, robią zdjęcia, filmują dla potomności.
O tu. Nie raz, tylko dwa razy.
Dla potomności.
Nie raz.
Krótka pauza ćwiczeniowa. O, tu cała grupa. Halo! No, fajnie.
Gosiu, szybko, o tu. Chodzę, chodzę, chodzę.
Prędko, bo robi!
Szybko, szybko, szybko. Chodzę. Dawaj, dawaj.
Nie należąco, tylko że no fajnie.
Jurek nie trafi przecież w nas tym aparatem.
Gdzie się, gdzie się
Co, ja ma... Mówię. Mówimy cheese.
Ale fajne grzybki. Utrwalamy to wydarzenie, tak.
Najważniejsze grzyby.
No, bardzo ładne. Robimy chwilę przerwy, co młodzieży? Dobra, pod sosnę, pod brzozę opieramy się, dziewczyny.
Bo co? W takim wieku? Nie wiadomo, nie wiadomo jak napiszę ten nekrolog.
Ale to nie jest zły okres, bo jest już po, ale już jest po dwudziestym, już nie jest źle.
No, przeszliśmy trzy czwarte jeziora. Tu jest plan jego. Jezioro Piaseczno. Regulaminu nie będziemy filmować, bo to, to jak i tam, więcej nie można niż można. Idziemy dalej. Jesteśmy przed obiadem. Spacer dobrze nam robi. Już jedzie? Jedzie?
Skąd?
Tak? Ma kończyć? Jeszcze nie zaczął chyba.
Dawaj, zobaczysz, że
No chodźcie, bierz tam ją na, na tego, na, na słońce. No to filmujemy, może to się do Playboya nada. <laughs> Idziemy, bo tam słońce praży niesamowicie, chodź. Przemek. Idziemy, bo tu się zrobiło tak gorąco, że w cień uciekają nasi biesiadnicy. Oj. Każdy rozleniwiony. Dobra, już po stołach nie będę jeździł, bo to się zmienia konfiguracja.
Czy możemy wypić?
Możemy, możemy.
Konie zielone przed galopem.
Super! Jeju, co
Nie,
Nie, to jest mój. Nie rozumiem, który to jest. Nie, mój się
Śmierdząca, nie brudna, bo się przekąpała w jeziorze. A Szymon też przekąpał.
Kaśka się myła przecież.
Utopię się, gdy skoczę. Oczy krewą, nie mogę tak.
No ale to też ma swój urok.
Na pilota będzie.
Także kiełbaski się dobrze prezentują. Dziewczyny mówią, jakieś mięcho się szykuje.
No takie najlepsze.
No.
Daj równo, równo daj. Tak, o, o, mocniej, mocniej.
Tylko głośniej, trzeba muzykę zrobić.
La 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 la.
A może tak dalej, dwa kroty na przykład tu, na dwa byśmy szli, co?
No, muszę podgłośnić. No, idziemy do domu. Pożegnalne ujątko jest to.
O to takie coś.
To jest z tych krzaczków.
No to przecież, a po co ja rozdawałam?
No. To na pożegnanie wszyscy razem. Cip, cip, tajoj, cip, cip, tajoj, cip, cip, tajoj.
To jeszcze sobie zaśpiewamy raz.
No, to jeszcze raz, no. To robię pauzę.
Już wiem.
Z nadzieniem. Alla paura a questo amore Che, che, che?
Ke.
Che già finiva il ricordo, tradisce la mente il soldato non sente più niente.
osiemnaście.